Bezpieczny senior to senior, który jest bezpieczny w swoim najbliższym kręgu. Kręgu swojej rodziny, znajomych, przyjaciół, sklepu, w którym robi zakupy, banku, w którym załatwia swoje sprawy. I myślę, że to jest też istotą tego programu, żeby pokazać całe to otoczenie. Otoczenie w wielu wymiarach, bo to bezpieczeństwo to również bezpieczeństwo poruszania się seniora, seniorów w przestrzeni, w tej codziennej przestrzeni, w której mieszkają, w której żyją. I myślę, że to, co dzisiaj może być tym świetnym prezentem od wnuków, to właśnie poświęcenie babciom, dziadkom chwili czasu, żeby można było zobaczyć, pokazać, pouczyć się właśnie międzypokoleniowo, chociażby tego, z jakich aplikacji nie korzystać, z których korzystać. Myślę, że każdy z wnuków doskonale telefon swojego dziadka czy babci jest w stanie sprawdzić, rozmawiać z nim. Ta bliskość jest najbardziej istotna. Jeśli chodzi o szkoły uczniów, czyli też taką bardzo szeroką edukacyjną drogę, to oczywiście oprócz tego bezpieczeństwa fizycznego myślę, że bardzo istotnym elementem też będzie trochę atrakcji dla młodych ludzi, czyli konkursy przede wszystkim związane z taką akcją przygotowywania czy plakatu, kartki, czy nawet memu, który pomógłby też propagować to zdrowe i bezpieczne życie seniora w sieci, w mediach, ale też w codziennym, zwyczajnym życiu.